Cześć wszystkim! Dziś mam dla Was coś specjalnego. Przepis na pyszne zapiekane filety z kurczaka z pesto i mozzarellą. To danie jest idealne na wyjątkowy obiad lub kolację pełne smaków i aromatu. W kilku prostych krokach pokażę Wam, jak przygotować to wyjątkowe danie, które zachwyci Wasze kubki smakowe. Zapraszam. Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Przygotowanie dania rozpoczynamy od pokrojenia pomidora w plastry. Odsączoną z zalewy mozzarellę również kroimy w plastry. Piersi z kurczaka przekrawamy na pół, ale nie do końca. Filety otwieramy i posypujemy solą oraz czarnym pieprzem. Następnie na jedną połowę mięsa nakładamy po trzy łyżeczki pesto. Dokładnie je rozprowadzamy. Na filetach układamy plastry mozzarelli, a na nich plastry pomidora. Całość ponownie oprószamy solą i czarnym pieprzem. Na wierzchu układamy liście szpinaku. Zamykamy filet tak, aby nadzienie pozostało w środku i spinamy go wykałaczkami. Wierzch kurczaka posypujemy odrobiną soli, czarnym pieprzem oraz szczyptą papryki. Filety przekładamy do naczynia żaroodpornego, smarujemy olejem, aby nabrały złocistego koloru podczas pieczenia. Kurczaka pieczemy w piekarniku rozgrzanym do temperatury stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza przez około pięćdziesiąt minut z funkcją grzania góra-dół. Smacznego! Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowite dania kropka com.